Witam, z tej strony Kuba z kanału PNTCMZ Football i na tym odcinku nagrywamy coś, na co naprawdę bardzo długo czekaliście, ponieważ nagrywałem 2 lata temu poradnik, jak wykonywać rzuty karne i chcieliście, żeby to odświeżyć, ponieważ jest wielu nowych widzów, także właśnie dzisiaj to robimy razem z Sebastianem. Wiele osób bagatelizuje sprawę rzutów karnych, ponieważ myśli sobie, że co to jest podejść na linię jedenastki i uderzyć właśnie tą brameczkę. Otóż jest wiele wskazówek, które pomogą Wam być bardziej nieprzewidywalnym dla bramkarza i pomogą Wam zwiększyć skuteczność, żeby zawsze rzuty karne kończyły się właśnie 100% golem. Co nie, Sebastian? I właśnie dzisiaj pokażemy Wam wszystkie wskazówki, jak taką skuteczność poprawić. Oczywiście zapraszam do sklepu 11teamsports.pl, gdzie możecie zakupić w najlepszych cenach najlepszy asortyment piłkarski. Zapraszam również na stronę pntcmz.pl, gdzie już właśnie dzisiaj startuje coś, co tworzyliśmy przez rok. Kurs piłkarski PNTCMZ. Mamy tutaj 30 treningów, 30 dni treningowych, dzięki którym staniesz się lepszym piłkarzem. Tworzyliśmy to razem z najlepszymi trenerami. Możecie sobie wejść na platformę i zobaczyć pierwszy dzień treningowy, taki próbny, jak to wszystko wygląda, no i później zdecydować się dopiero na zakup. Tylko dzisiaj cena 49 zł, no i 2 dni i macie od razu u siebie w domku taki oto kurs piłkarski. A my nie będziemy przedłużali, lecimy z odcinkiem. Zostawcie pod tym filmem 15 tysięcy łapeczek w górę. Także na samym początku zobaczcie, jak powinien wyglądać dobrze wykonany rzut karny. Zobaczcie na drugą opcję. Także mamy dwie opcje, czyli pierwsza jest taka, żeby uderzać przy słupeczku dolnym, druga przy słupeczku górnym. A teraz pokażę Wam wszelkie wskazówki, jak to wykonać. Z tych aspektów czysto technicznych, na samym początku chciałbym Wam powiedzieć, że rzutu karnego raczej staramy się nie uderzać z prostego podbicia, ponieważ wtedy mamy mocno ograniczoną celność uderzenia. Nie jesteśmy w stanie w 100% być przekonanym, żeby ta piłka poleciała na przykład przy prawy słupek. Piłkę staramy się uderzyć mniej więcej w tą część, wewnętrzną częścią stopy. Zobaczcie, tak. Zobaczcie. I piłeczka nam ładnie zakręca i leci tak, że bramkarz naprawdę ma ciężko, aby to obronić. I bramkarz tak naprawdę, nawet jakby to wyczuł, nie byłby w stanie tego obronić, ponieważ ta bramka jest zbyt duża, a rzuty karne powinny być setkami. Ale teraz przejdźmy do najważniejszej części, czyli do tego, jak uczynić faktycznie rzuty karne setkami. Czyli zobaczmy sobie. W momencie, kiedy nabiegamy na bramkarza, nasz wzrok zawsze na samym początku patrzy na miejsce, gdzie chcemy tą piłkę uderzyć. I właśnie to jest błąd, ponieważ każdy profesjonalny bramkarz w pierwszej kolejności patrzy na nasze ciało i na nasz wzrok. Gdzie patrzymy? Zobaczcie, patrzę sobie teraz w tamto miejsce, bo mój wzrok jest tam skierowany. No i bramkarz może być przekonany, że to obroni. A bardzo dużo ludzi w meczach po prostu o tym zapomina, ponieważ jest zestresowana. Zobaczcie, patrzę na miejsce, gdzie chcę uderzyć piłkę. Patrz. Zobaczcie, patrzę.
No ej, no.
Ej, ale ty mu perfekcyjne dajesz, tak co?
Dobra, to daj piłkę.
Nie do wyjęcia.
Widzicie, tak naprawdę przy rzutach karnych nie potrzeba nam siły. Tylko ważne jest to, żeby sobie spokojnie wycelować. I jeszcze raz wam muszę pokazać. Patrzę sobie na słupek tamten i bramkarz normalnie to sobie broni. Ale nie żebyście teraz sobie myśleli, że o kurde, no to ja już na pewno wszystko strzelę. Bo jest jeszcze druga bardzo ważna rzecz, czyli noga, stopa postawna. Ponieważ zobaczcie, w momencie, kiedy nabiegamy na piłkę, nie wiem, czy to zauważyliście, nasza stopa postawna najpierw zawsze nakierunkowywuje na miejsce, gdzie ta piłka ma zostać umieszczona. Zobaczcie, jeżeli chcę uderzyć tam, to ta stopa jest ułożona w tamtym kierunku. I bramkarz również analizuje naszą postawę ciała i widzi, że ta stopa tam się kieruje, więc jest w jakimś tam stopniu w stanie przeanalizować, że właśnie tam postaramy się uderzyć piłkę. Zobaczcie, na przykład uderzam w tamtą stronę. Patrzę tam. Dlatego musimy zwrócić najpierw w pierwszej kolejności uwagę na to, gdzie patrzymy i gdzie stawiamy stopę postawną, jak i również ułożenie ciała, ponieważ niektórzy bramkarze są nawet w stanie zobaczyć, jak nabiegamy na piłkę. Jeżeli biegniemy w taki sposób, to bramkarz może być w jakimś tam stopniu przekonany, że uderzymy tam. I bardzo, i to bardzo ważna rzecz, czyli presja. W momencie, kiedy przystępujemy do rzutu karnego, nie możemy czuć żadnej presji na sobie, ponieważ to jest zgubne. Jestem w stanie stwierdzić, i to też wszyscy naukowcy udowodnili, że psychika jest w stanie wpłynąć na naszą grę. Jeżeli my czujemy, że jesteśmy najlepsi, to my faktycznie jesteśmy właśnie najlepsi. Jesteśmy w stanie psychiką zrobić wszystko. Więc najgorszą rzeczą jest się stresować na boisku. Musimy czuć się pewni i musimy wierzyć w siebie. Wielu z was może powiedzieć, że ale Kuba, przecież możemy uderzyć z prostego podbicia i bramkarz nie będzie miał czasu na reakcję. A widzieliście sami przecież przed tym, że jak uderzałem przy słupeczku, to bramkarz nie ma szans tego wyciągnąć. Jeżeli jeszcze nawet nie pokażę mu żadnymi ułożeniami ciała czy wzrokiem, gdzie mamy uderzyć, no to nie ma szans praktycznie tego obronić. A zobaczcie, w momencie, kiedy idziemy na kozaka, uderzamy sobie z prostego podbicia, nie jesteśmy w stanie określić się dokładnie, gdzie chcemy uderzyć. Zobaczcie. Aż to wyciągnął. W momencie, kiedy uderzamy z prostego podbicia, nasza skuteczność jest dużo, dużo mniejsza. Także jest to taki krótki poradnik, mający na celu naprawdę wpłynąć na skuteczność tych rzutów karnych. Podaj. I możecie sobie mówić, co chcecie, ale jestem przekonany, że każdemu coś taki poradnik da. My na boisku zapominamy o wielu szczegółach, a gdy sobie coś takiego obejrzymy, to później, gdy przychodzi ten moment, jesteśmy w stanie to wykorzystać. No i zrobimy jeszcze taki test skuteczności, bo możecie nie wierzyć, że z prostego podbicia jest ciężko trafić. Zrobimy dwa uderzenia z prostego podbicia i dwa uderzenia z wewnętrznej części stopy. I zobaczymy, co wejdzie więcej razy. Także zaczynamy. Mamy drugie uderzenie.
A teraz spróbujemy uderzać z prostego podbicia. Podaj. No i pierwszą mamy obronioną. No, druga poszła idealnie, ale po co ryzykować, skoro możemy wewnętrzną częścią stopy praktycznie w 100% zawsze strzelić gola. Jeszcze bardzo ważna rzecz, którą w sumie logicznie można odtworzyć z tego, co mówiłem, ale bardzo ważne jest, żeby piłkę starać się uderzać mniej więcej w te miejsca. Zobaczcie, między tym a tym. Ponieważ gdy uderzamy w miejsce nawet przy słupku tutaj, to bramkarz ma dużo więcej czasu na reakcję. Kiedy się rzuca, to najpierw jego ręce idą właśnie w tą stronę, dopiero później na dół, dlatego nie możemy uderzać tu. A gdy walimy oczywiście w to miejsce, no to już jak to mówią, po ptakach.
Kaplica. Tak.
Po ptokach. A także co, podsumowywując, uważam, że najważniejsze jest to, aby mowa ciała nie była w stanie przedstawić bramkarzowi, gdzie chcemy uderzyć tą piłkę jeszcze przed strzałem, ponieważ wtedy nas wyczuje. I ważne jest to, żeby piłki nie uderzać na siłę, nie uderzać z prostego podbicia, tylko właśnie z wewnętrznej części stopy. I myślę, że taki poradnik naprawdę będzie dla Was potrzebny, ponieważ dzięki temu, gdy znajdziecie się w takiej sytuacji, to Wasza skuteczność na pewno będzie większa i pamiętajcie o tej presji na boisku. Ja chciałbym Wam przypomnieć właśnie o tym kursie piłkarskim pntcmz.pl, ponieważ ja już nie będę nagrywał poradników piłkarskich, a dzięki niemu możecie naprawdę znacząco poprawić swoje umiejętności piłkarskie, ponieważ mamy tam 30 dni treningowych i przez ten cały miesiąc pracy, ciężkiej pracy, możecie naprawdę skutecznie się rozwinąć.
Chować jakoś.
No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!